Okej, Popicie, czas na spotkanie ze stwórcą. Uhahaha, co za satysfakcja! Stać! W tej chwili odłóż nożyczki. Sierżant Borkowski, Wydział Popit. Wydział Popit? Nie! Wszędzie popity! Otaczają mnie z każdej strony! Wypuśćcie mnie stąd! <clears throat> Co ty tu masz? To nic, serio. Popyt? Nie. Patrz. Poproszę. To niesprawiedliwe. Dostaniesz po lekcji. Do środka. Dobry? Dobry. Masz jakieś popity przy sobie? Nie, tylko zeszyt. Jakiś dziwny ten zeszyt. Otwórz go. Dobrze, proszę, same nudne równania. Wow! Ale równania nie są nudne. Zapamiętaj do końca życia. Dobrze, dziękuję. Jest! Co ci tak wesoło? Matma się zaczyna. Bo mam to! Popatrz. No, zeszyt. Przyjrzyj się. Otwórz i... Popyt! Sprytne, nie? Bardzo, ale też chcę popita. Jak to zrobiłeś? Powiem ci, ale to sekret. Na początek kolorowa kartka. Teraz obrysowujemy popita ołówkiem. Wycinamy kółko i powtarzamy z czystą kartką. Kładziemy na papier kolorowy, potem popyt i kilka kartek na wierzch. Na koniec spinamy całość i otrzymujemy fajny zeszycik. Sorka się nie kapnie. Trzymaj. Mogę? Dzięki, to znacznie lepsze niż matma. Co za ulga.
Kręcimy. Na czym się zatrzyma? Tęcza! Uuu! Super! Ło, skąd to się wzięło? Mnóstwo zabawek popyt! Wow, Sara, patrz na to! Uuu, ale masz szczęście! To wszystko? Tylko dzwonek? Okej, chyba powinnam nim zadzwonić. Nie wierzę. Tańczący jednorożec. Ekstra! Dzięki, panie jednorożcu. Pa! Tęczowe płatki. Mniam! Wyglądają super. Zaczynamy. Wow, nigdy nie widziałam tylu popyt, ale będzie zabawa. Nie kończą się. Jest jeszcze więcej. Widzisz to? Kosz znów jest pełen. Ciekawe, ile zajmie powciskanie ich wszystkich. Rewelacja. Okej, moja kolej. Na szczęście zawsze mam przy sobie miskę i mleko. Do dzieła.
Ale kolorowe, już chcę spróbować. Idealnie. Yy, Mindy? Wszystko okej? W porządku. Okej. Za minutkę się wydostanę. W razie czego daj znać.
Dobra, napoje gotowe. Czy mi się wydaje, czy gorąco tu? Chyba wiem, jak nas schłodzić. E, strasznie duży pająk. Wiatrak wygląda na stary. Oj tam, włączę go i po sprawie. Dawaj, działaj! Nic z tego. Będziemy się kisić. Na szczęście jest popyt. Za gorąco na imprezę. Damy radę. No, średnio. Patrz, jak się pocę. Eee, wypróbuj może antyperspirant? Trzymaj, tobie przyda się bardziej. Może nie będzie tak źle. Ale gorąco. I nie ma klimy? Oby nikt nie poczuł. Do kitu ta impra. Musimy coś wymyślić. Może popit na coś się przyda. Moglibyśmy... Chyba wiem, jak nas schłodzić. Weźcie zwykłego popita i zalejcie całość wodą. Dla lepszego efektu możecie dodać barwnika. A potem do zamrażarki. Oby zdążył. Robi się gorąco. Strasznie tu ciepło. Muszę się schłodzić. Obczajcie to. Wdechę, nie? Popitowe kostki lodu. Tak! Znacznie lepiej, ale mi się chciało. Już dzisiaj studniówka. Strasznie się denerwuję. Dobra, dokończmy dzisiejszy look. Nie, wyglądam jak owocowa wróżka. A teraz jakbym nosiła zasłony babci. Też nie. Jak ja mam znaleźć dobre kolczyki? Co ja mam zrobić? Puszek, czemu pogryzłeś popita? Jest do niczego. Czekaj, chyba mam pomysł. Po prostu je wytnę. I dodam drucik. To samo z drugim. Popitowe kolczyki. Są świetne. Na bank będę królową studniówki. Och, Puszku, mógłbyś być moim partnerem na studniówce. Ale musimy coś zrobić z twoim oddechem. Co za smród. Czas wszystkich oczarować.
Ty czy ja? Ja! Oby to było coś fajnego. Czerwony! O! Wow! Dobra robota! Brum, brum! Jest coś jeszcze. Wygląda nieźle. Ciekawe, do czego służy ten przycisk. Ło! Zobacz, gdzie poleciało! Och! Ups, sorki! Niedobrze. Lepiej zjem sobie cukierka. Jest malutki, ale smakuje pysznie. Chyba zjem też resztę. Są świetne. Och, też bym chciała cukierka. Myślisz, że to wróci? Chwila, przecież tu też są cukierki. Nie zauważyłam ich. Nie ma na co czekać. I do buzi. Ale pyszne.
Hej, do kogo to należy?
O, na mnie nie patrz, to jej. Sara, dlaczego?
Proszę bardzo.
Dzięki.
O, fajny motor, ale trzeba coś z nim zrobić.
Nie, proszę. Nie, to był wypadek, przestań. Huh? Wdechę. Ale ekstra. Dziękujemy, panie kosmito. Moment, co ty robisz?
Odjeżdżam.
Ale nikt nam nie uwierzy. Wiem.
Wow!